Witam. W tym odcinku pokażę wam kod na te, żeby zrobić te takie, no te questy, to te letnie. Więc wchodzimy w tryb kreatywny i musimy wpisać... Chwila, gdzie to się robiło? Dobra, to wchodzimy... Nie, co ja... Dobra. Pokażę wam kod, jak dostać się właśnie na tą mapkę. Dobra, jesteśmy już na kreatywnym i teraz tak, chwila, muszę tu, o, muszę wpisać kod. I 6, 1, 8, o. Dobrze? Dobrze. No. No jak już mamy ten kod, to po prostu sobie wczytujemy. Znaczy, no, na samotnej gierce to raczej nie zadziała, ale po prostu pokazuję wam ten kod. Kod będzie też w opisie. No. Teraz zaraz się wczyta, żeby zobaczyć, że to jest właśnie ta mapka. Opuch w przestworzach, powietrzne zwycięstwo, no i zadania też możemy zrobić w pochów przestworzach. Także dziękuję za oglądanie. Pa, pa.